Panie doktorze, mam problemy z pamięcią.
Od kiedy?
Co, od kiedy?
Wiesz, co mówi kobieta, gdy zobaczy dużego penisa?
Nie.
A ja tak.
Udało mi się usunąć tłustą plamę z sofy.
Jak to zrobiłaś?
Rozwiodłam się.
W telewizji mówili, że świat jest zadłużony na 40 bilionów dolarów.
U kogo, kurwa? U Jowisza?
Dlaczego nie ma pan zapiętych pasów?
Bo ja wierzę w Boga. A jak on mnie zechce zabrać, to pasami się kurwa nie obronię.
Powinien pan ograniczyć alkohol, smażone i tłuste mięso.
To co ja mam kurwa jeść? Brokuły i wyobraźnię?
Proszę, niech dziadek usiądzie.
Siedzieć to ja mogę w domu. Tutaj wolę popatrzeć, jak cycki babeczkom skaczą na progach zwalniających.
Dziadku, a co jest sekretem długiego życia?
Nie żenić się i nie być taki głupi jak twój stary.
Spóźniłaś się.
Piękne kobiety często się spóźniają.
No a ty? Dlaczego się spóźniłaś?
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.
Kochana sąsiadko, mogłabyś wskoczyć w bikini? Chciałabym, żeby mąż skosił trawnik, a żadne moje prośby i groźby nie przynoszą efektów.
Co dać osobie, która już ma mnie?
Może sesję u psychoterapeuty, żeby przemyślała swoje życiowe wybory.
Proszę pani, a jak rozpoznać samicę u ludzi?
No, po pewnych cechach fizycznych.
Aha, czyli paznokcie za 150.
Ty nic w tym domu nie robisz.
Ja reprezentuję Związek Zawodowy Mężczyzn zmęczonych babskim gadaniem.
Ej, kochani, jak wyglądam w tej sukience?
Jak $1000.
O, naprawdę?
Tak, tyle będzie trzeba wydać, żeby ją na ciebie poszerzyć.
Ale ciasno. Ciasno to ja miałem w rozporku w 72, jak w Fiacie 126P z trzema pannami się woziłem.
Zła wiadomość merecie to śmiertelne.
A dobra?
Nie muszę wypisywać zwolnienia.
Poproszę tabletki na potencję.
Ale to raczej dla mężczyzn.
Dla mnie też, córciu, bo jak on weźmie, to ja w końcu coś poczuję.
Mam dla pani dwie wiadomości, dobrą i złą.
Najpierw złą.
Ma pani raka.
A dobrą?
Nie muszę pani już leczyć z hemoroidów.
Proszę się rozebrać do badania.
Synku, ja się rozbieram tylko do dwóch rzeczy, do spania i do grzechu.
Proszę się pochylić i rozluźnić.
Panie doktorze, ja się już raz tak rozluźniłam w 72 i do dziś mam wnuki.
Jak się pan czuje po 60?
Pani doktor, jak w zegarku, ne? Wszystko tyka, tylko wahadełko czasem nie chce się ruszyć.
Ile pan wypił?
Do momentu, aż pielęgniarki zaczęły tańczyć makarenę.
Ale my tu nie mamy pielęgniarek.
No to nie wiem, kto mi kroplówkę wymieniał na wódkę.
Panie doktorze, mam problem. Moja żona po seksie zawsze milczy przez 30 minut.
To nie problem, to błogosławieństwo.
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.